Witajcie w Pałacu w Kozłówce. To letnia rezydencja rodu Zamoyskich. Bramę główną zdobi herb Zamoyskich Jelita, a powyżej w tej koronie książęcej jest herb Półkozice, a poniżej to mniej boli. Na pewno zastanawiacie się, skąd taka nazwa herbu Jelita. A musimy się cofnąć do roku 1331 roku. Bitwa pod Płowcami. Władysław Łokietek Król objeżdża pole pobitewne i nagle okazuje się, że spotyka rannego swojego rycerza Floriana Szarego, który jest ciężko ranny, ponieważ trafiły go trzy włócznie krzyżackie. Król nad nim się nachyla i mówi, to musi bardzo boleć. Na co on odpowiada, to mniej boli niż rany zadane przez złego sąsiada, ponieważ miał zatarg z takim sąsiadem. Albo to mniej boli niż rany zadane ojczyźnie. To ta wersja patriotyczna. Fakt pozostaje faktem, że w miejsce poprzedniego herbu Półkozice Florian Szary dostaje herb Jelita. I taki herb zdobi letnią rezydencję Zamoyskich w Kozłówce. Prapoczątki tego miejsca wiążą się z rokiem 1780 i późniejszymi. Dzisiaj będę Wam opowiadał tylko o tych czasach najnowszych, może bardziej w anegdocie niż w historii, chociaż jak najbardziej weryfikowalnej historycznie. Taką kluczową postacią dla tego miejsca był Konstanty Zamoyski, który się tutaj sprowadził w roku 1870 ze swoją małżonką z rodu Potockich. To on tutaj z letniej rezydencji stworzył rezydencję stałą, wymienił stolarkę okienną, ba, założył nawet tutaj małą wieżę ciśnień, 6 łazienek, ponad 1000 obrazów ozdabiało ten pałac, lustra, przepiękne stiuki, takie lambry przyokienne, coś pięknego.
On ze swoją żoną wnieśli tutaj właśnie tą atmosferę tego miejsca i stworzyli tą fundację, tą ordynację kozłowiecką. Sam Konstanty z rozrzewnieniem wspominał swoją babcię Zofię z Czartoryskich Zamojską, która urodziła 10 dzieci i która była nazywana najpiękniejszą Europejką i najładniejszą Polką i twierdzono, że po każdym porodzie piękniej wyglądała. Urodziła mu 7 synów i 3 córki. A sam pałac skryje niesamowite historie związane i z tą historią starą, i z tą historią najnowszą. W 1939 roku, kiedy Niemcy wjeżdżali tutaj do Kozłówki, twierdzi się, że Aniela przypomniała sobie, ówczesna żona Andrzeja Zamoyskiego, w tamtych czasach ordynata kozłowieckiego, że ma zdjęcie z Hitlerem z starych czasów. No i co zrobiła? Szybko to zdjęcie postawiła tutaj w korytarzu. Niemcy przyjechali i zasalutowali. Andrzej Zamoyski niestety został aresztowany w 1941 roku za kontakty z konspiracją, z przedstawicielami rządu londyńskiego i został osadzony w Auschwitz, a potem po interwencji rodziny przeniesiony do Dachau. Udało mu się przeżyć II wojnę światową z Anielą, która tutaj broniła tej posiadłości. Połączył się dopiero po wojnie we Włoszech. A ona jak to Polka, matka Polka, dbała o to, żeby tutaj te dobra ochronić przed wszystkimi. W tej wieży z lewej strony schowała przepiękny, szklany, kryształowy serwis składający się ze 164 elementów szklanych, zdobionych pięknym herbem Lubomirskich. I wyobraźcie sobie, że wszyscy o tym depozycie zapomnieli. Naprawdę, wszyscy. Dopiero w czasie remontu odnaleziono tą niesamowitą kolekcję, która obecnie jest prezentowana w dwóch częściach tutaj właśnie w pałacu. Pałac jest bardzo interesujący, ale miał te tragiczne chwile. To tutaj przez pewien okres czasu był sztab 27. Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej.
Niesamowitej jednostki wojskowej, o której historii często zapominamy, zbyt mocno eksponując inne jednostki. Nie będę złośliwy, ale powiem. Brygada Świętokrzyska, 27. Wołyńska Dywizja Piechoty to są dwie zupełnie różne bajki. No dobrze, może mnie trochę poniosło, ale to tutaj NKWD aresztowało szefa sztabu kolejne i dowódców pułków Armii Krajowej. Rosjanie tu wkraczają, ale Aniela pomyślała, że dobrym pomysłem będzie tych komunistów trochę zauroczyć albo zakręcić. Postanowiła z dobroci serca, ale też zapobiegliwości stworzyć tutaj dom dla sierot. I ten dom dla sierot tutaj funkcjonował, kiedy wkroczyła Armia Czerwona i powiedzmy sobie, dzięki tym zabiegom Anieli udało się uratować pałac, ale niestety nie wyposażenie, ponieważ kiedy w 1944 roku ona widziała, co się dzieje, kiedy tutaj przyjeżdżali oficerowie 27. Wołyńskiej Piechoty, zdawała sobie sprawę, że czerwoni nadchodzą, a czerwoni to kojarzyli nam się z wojną polsko-bolszewicką, z tą hołotą, która po prostu niszczyła wszystko, co mogła. Srali do słoików i zostawiali to w różnych kątach. Makabryczne rzeczy z tej wojny polsko-bolszewickiej gdzieś w świadomości tego możnowładztwa polskiego zostały. I co robi ona? Pakuje najcenniejsze rzeczy i wywozi do Warszawy. I niestety tam giną w czasie Powstania Warszawskiego. Pozostało trochę mebli, które znalazły się, nie wiem w jaki sposób, ale znalazły się w ambasadzie brytyjskiej, które to w latach chyba już 80. powróciły tym razem na Zamek Królewski w Warszawie jako taki dar. Tam to były meble zdobione bajkami La Fontaine'a. No i teraz mamy ten piękny pałac w Kozłówce.
Mamy co zwiedzać. Ja serdecznie zapraszam Was wszystkich tutaj. Jeżeli jesteście w okolicy, musicie tu przyjechać. Tu znajduje się też Muzeum Socrealizmu. Te wszystkie pomniki, które były rozbierane gdzieś tam w różnych miejscach Polski, one tutaj były przywożone. W latach 50. to była tutaj składnica Ministerstwa Kultury i Sztuki, dzieł sztuki. I to był chyba, jak twierdzą przewodnicy i specjaliści, najgorszy okres. Tak, ponieważ przyjechał sobie taki partyjny kacyk, spojrzał, a podoba mi się to, a podoba mi się to i brał sobie. A potem te obrazy nie wiadomo gdzie się znalazły, meble. Twierdzi się, że wiele bezcennych obrazów, czy to ze szkół, czy oryginałów mistrzów flamandzkich mogło się tu znajdować i bezpowrotnie zginęło. Dlaczego? Ponieważ w odróżnieniu do Puław tutaj nie było takiego spisu inwentarzowego, co tu się znajduje, a potem za komuny różnie bywało z tą ewidencją. Nie wiem, ile to prawdy, nie chcę nikogo skrzywdzić, ale słuchajcie, dobrze, że teraz te nasze wszystkie eksponaty są tak dobrze pilnowane przez naszych wspaniałych muzealników. I w tym momencie chcę bardzo podziękować przewodnikom, którzy mnie tutaj oprowadzali po tym pałacu, opowiadając anegdoty. Część z tych anegdot zarejestrowałem i zobaczycie w odrębnych filmikach. Dziękuję wszystkim muzealnikom w Polsce, którzy mimo tego, że nie posiadają odpowiednich ilości środków finansowych, tak skutecznie dbają o nasze dobro narodowe. Pozdrawiam z Kozłówki.